Cześć, z tej strony Tos ze stanu sto osiemdziesiąt pięć. W grze State of Survival pojawiło się nowe wydarzenie o nazwie Gwiezdne Rdzenie. I od razu pojawiło się sporo pytań na temat tego, jak działa to wydarzenie, w jaki sposób w nie grać i czy jest warte waszej uwagi. I w tym wideo chciałbym pokazać Wam sposób działania tego wydarzenia oraz wyrazić swoją opinię, czy warto brać w nim udział. A więc zaczynajmy. W wydarzeniu tym mamy pięć rdzeni. W każdym z nich znajdują się inne rodzaje nagród, jak również każdy rdzeń posiada pięć poziomów nagród. Oczywiście czym wyższy poziom, tym lepsze nagrody. Poziomy możemy podnosić, wykonując zadania, których opis znajdziecie, klikając na dowolnym rdzeniu. Za każdy z nich otrzymujemy odpowiednią liczbę punktów doświadczenia. Natomiast wymaganą liczbę tych punktów do przekroczenia kolejnego poziomu znajdziecie w lewym górnym rogu. Punkty doświadczenia możecie również zdobywać, używając pereł. Koszt jednego losowania to sto pereł, a możecie w nim zdobyć od jednego do dziesięciu punktów doświadczenia. Opcja ta zostaje zablokowana, gdy wasz poziom rdzenia osiągnie maksymalny poziom. A teraz w jaki sposób zdobyć nagrody przyporządkowane do danego rdzenia? Otóż tutaj niemiła niespodzianka, zwłaszcza dla graczy free to play, że musicie kupić do tego paczkę, której koszt widzicie w lewym dolnym rogu. Natomiast procentową szansę, jaką nagrodę możecie wylosować, znajdziecie, klikając ikonę lupy. Więc jak widzicie, nie jest to wydarzenie dla graczy free to play. Koszt paczek to od dwiestu dziewięćdziesięciu dziewięciu diamentów przy rdzeniu zielonym aż do czterech tysięcy dziewięćset dziewięćdziesięciu dziewięciu diamentów przy kolorze czerwonym. Oczywiście związane jest to z jakością nagród, które znajdują się w środku. Ja osobiście uważam, że dla gracza niskich wydatków nie jest to dobre wydarzenie. Ale jeśli jesteś graczem wydającym i zdecydujesz się wziąć udział w tym wydarzeniu i zakupić możliwość losowania nagród w dowolnym rdzeniu, to pamiętaj przede wszystkim, by w pierwszej kolejności podnieść poziom tych nagród na maksymalny poziom. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam zasadę działania tego wydarzenia i teraz będzie Wam łatwiej podjąć decyzję, czy brać w nim udział. A na dziś to już tyle. Dziękuję i do usłyszenia.